Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Słuchajcie, jesień rozkręca się już coraz bardziej. Wprawdzie jeszcze pogoda jest naprawdę całkiem przyjemna, ale już tej jesieni coraz więcej, coraz więcej liści spada z drzew. No już tak widać, widać ten upływ czasu. Zaczyna się u nas też naprawdę sporo pracy w ogrodzie, no bo trzeba ten piękny letni nasz pierwszy sezon teraz zakończyć i po nim posprzątać. Więc przed nami takie prace jak właśnie grabienie liści z trawników, jak przycinanie uschniętych gałęzi, formowanie jeszcze jedno żywopłotów i wszelkich tych tui, cisów i innych, które jałowców, które chcemy mieć w określonym kształcie. No plus oczywiście posprzątanie warzywników, tego co przekwitło, zwiędło, więc trochę takich no stricte porządkowych rzeczy. I dzisiaj chcemy Was zaprosić, żeby w tym vlogu trochę nam w tych pracach potowarzyszyć. Pokażemy też pewnie różne ciekawe rzeczy w ogrodzie, jak to zawsze bywa przy okazji. Ale na wstępie chciałabym jeszcze podziękować pani Marysi, jednej z, z naszych widzów, która przysłała nam, słuchajcie, po obejrzeniu odcinku o metamorfozie kuchni, tutaj link, przesłała nam bawełniane zazdrostki przepiękne, które na pewno wylądują w oknach, tylko muszę jeszcze kupić drążek. No i takiego jeszcze nam przysłała kogucika, który już wisi na drzwiczkach do naszej ziemianki. Uważam, że świetnie się tu wkomponował, więc bardzo dziękujemy pani Marysiu za prezenty, jest nam szalenie miło i pozdrawiamy. No a co? My idziemy, zaczniemy może od przejścia po ogrodzie. No, a naszej pracy przyglądają się nasze koty tralaloty. Zadomowiły się tu na dobre, a nagram wam osobny odcinek o nich, pokażemy wam je bardziej, bo są przesłodkie, kochane. A teraz tylko sobie popatrzcie, jak tutaj wynalazły sobie podusie na ławeczce i teraz często tutaj śpią jeden na drugim, że tak powiem, suchar po kotem. W moim warzywniku Zosi jeszcze całkiem naprawdę sporo rzeczy. Jestem zdziwiona, że już tak już jest połowa września równo dzisiaj, a jeszcze tutaj jest całkiem sporo rzeczy. Okazało się, że maliny całkiem ładnie zaczęły plonować. To jest jakaś właśnie widać późna odmiana, bo dopiero tak naprawdę zaczęły porządnie plonować na sam koniec sierpnia. I teraz są największe zbiory.
Co drugi dzień przychodzę i taką porządną miseczkę dla dzieciaków zbieram, więc bardzo fajnie. Mimo że tutaj nie jest jakoś bardzo słonecznie, to całkiem dobrze plonują, nie są robaczywe, także jestem bardzo zadowolona. E, cały czas jeszcze zbieramy pomidory. To też mnie zaskoczyło, e, że <laughs> zobaczcie, tutaj mam taką odmianę e, czarną, to ona... Jeszcze, już żeśmy kilka pomidorków zebrali, ale jeszcze większość nie dojrzała. Um, są przepiękne i w ogóle takie ciekawe w smaku. Z pomidorów jestem ogólnie zadowolona, bo to jest mój pierwszy sezon i naprawdę powiem Wam, że od półtora miesiąca e, nie kupujemy pomidorów. E, kupiliśmy raz taką większą ilość u nas na targu lokalnie, żeby zrobić przecier, no ale to taką naprawdę rzędu dwadzieścia kilo. A tak to naprawdę tak do jedzenia na bieżąco od półtora miesiąca nie kupujemy, tylko codziennie rano wychodzę i zbieram pomidory do jedzenia i to jest super. Z pomidorów jestem bardzo zadowolona. No to już ostatnia malwa, której jeszcze nie przycięłam, ale też muszę to e, zrobić. E, I zadowolona jestem też z fasolki. E, mieliśmy tutaj, e, mamy jeszcze taką odmianę fioletową. E, to jest odmiana pienna i ona taka piękna fioletowa. I ona tak na początku no rosła, rosła, ale nic się tu wielkiego z nią nie działo. A jak zaczęła pod koniec sierpnia plonować, to po prostu teraz co drugi dzień jemy fasolkę na obiad. Jest super. No dobrze, teraz by się wypadało wziąć za żywopłoty na froncie, bo robiłam je jakoś tak na przedwiośniu i od tej pory nic nie ruszałam, więc najwyższa pora. E, przyznam, że trochę e, mi się, wiecie, e, odkładałam sobie ten temat, bo jednak sporo jest e, z tym roboty, bo robiłam nożycami takimi ręcznymi, ale teraz e, z tym e, to są nożyce akumulatorowe, które właściwie jednym ruchem można wszystko e, ładnie przyciąć, także myślę, że to będzie chwila, moment. Jak widzicie, mam dwie różne rękawiczki, bo nie wiem, czy też tak macie, czy to ja jestem taki bałaganiarz, ale dla mnie generalnie największym wyzwaniem ogrodowym jest odnalezienie rękawiczek. Jak je znajduję, to z reguły są gdzieś całe mokre w dżdżownicach. Muszę jakoś nad tym popracować. No dobra, słuchajcie, nie mogę się już doczekać, aż to zrobię. Czuję się jak Edward Nożycoręki. Ja naprawdę bardzo lubię ciąć. Przypatrzcie się na ten krzywy, nieładny, nierówny żywopłot przed. I teraz popatrzcie na mnie w akcji i zobaczycie idealny co do milimetra żywopłot po. <laughs> Wcale nie wiem, czy mi tak wyjdzie, ale zaraz się przekonamy.
Świetna sprawa, zobaczcie efekt. Może jeszcze wezmę nożyce i tak dosłownie kosmetycznie w dwóch, trzech miejscach przytnę, e, bo też jeszcze nie mam wprawy w pracy z e, tym narzędziem, ale powiem Wam, że naprawdę zajęło mi to, bo mierzyliśmy siedem minut, e, a na wiosnę tą rabatę nożycami robiłam jakieś trzy cztery godziny, także różnica jest e, bardzo znaczna. Także uważam, że test ryobi wyszedł naprawdę fajnie i super. Bardzo dużym ułatwieniem jest praca z takimi narzędziami. No i zobaczcie jeszcze tutaj dodatkowo fajną sprawą jest to, że jest jeden akumulator do wszystkich narzędzi, więc tak naprawdę raz się kupuje i potem tylko się ładuje i wymienia od sprzętu do sprzętu. Wiem, że teraz też jest jakaś promocja na właśnie sprzęty do cięcia, jako że jest akcja Sprzątamy ogród i wszyscy sprzątamy ogród, bo jest jesień, także w opisie sobie popatrzcie, coś tam na pewno dla Was ciekawego znajdziecie. Ja mogę polecić, pracowało mi się bardzo przyjemnie i prosto i szybciej. No i patrzcie, każde wyjście do ogrodu to zawsze coś właśnie znajdziemy. Żółte pomidorki są ulubione Inki, prawda? Właśnie wsuwa jednego. Tutaj pomidorki, tu cukinia, a tutaj nasza szalona wiewiórka e, ogrodowa dzisiaj cały dzień biega i roznosi nam e, po działce orzechy laskowe. Pokaż, Isiu, je do kamery. Już się zastanawialiśmy, czy gdzieś w jakimś rogu działki nie mamy przypadkiem leszczyny, której nie zauważyliśmy jakimś cudem, ale nie, nie mamy. Sprawdziliśmy wszystko komisyjnie, jest tylko budleja, pęcherznica i chyba wiciokrzew jakiś. E, więc nie wiem, chyba od sąsiadów przynosi orzechy laskowe i roznosi tutaj po wszystkich kątach i potem je zostawia i biegnie dalej. Przez cały sezon pokazywaliśmy Wam tutaj ten kadr, to jest rabata i, no i przejście do ogrodu, które jest widoczne z okien kuchni i z oranżerii. I tutaj są fajnie te nasadzenia pomyślane i naprawdę o każdej porze roku wyglądają super, bo był przecież moment, że kwitły rododendrony, potem kwitły róże i powojniki. No i w międzyczasie przecież jeszcze jaśmin i jeszcze rajska jabłonka, to już na samym początku sezonu. No i teraz dalej jest dobrze, bo zobaczcie, ta jabłonka, ona naprawdę, może Wam tu Szymon wrzuci fotkę dla przypomnienia, ona na wiosnę kwitła, po prostu była obsypana różowym kwieciem, a w tej chwili e, no widać, że tutaj dobrze zostało <laughs> zapylone, e, bo jest bardzo, bardzo dużo tych jabłuszek i planujemy, już sobie zacznę tutaj zbierać, E, planujemy zrobić z nich ocet. Chyba że macie jakieś jeszcze inne pomysły czy sprawdzone przepisy na te rajskie jabłuszka, co tu z nich można zrobić, to napiszcie nam w komentarzach, bo naprawdę jest ich bardzo dużo i fajnie byłoby je jakoś wykorzystać. Pamiętam, jak się tutaj wprowadziliśmy, to e, Kola <laughs> lubiła sobie, one już były takie pospadane, e, i lubiła sobie e, bawić się tymi jabłuszkami, sobie je aportowała i biegała z nimi po ogrodzie jak z piłeczką. Cały czas ładne są jeszcze hortensje, e, mam ich sporo, bo dużo ich dosadziłam. Tutaj w którymś filmiku Wam pokazywałam, jak tutaj właśnie e, jeszcze przy tej pięknej rabacie kuchennej e, posadziłam krzew hortensji, e, żeby dopełnić kompozycji od tyłu i powiem Wam, że naprawdę fajnie się przyjęła, ładnie zakwitła, mimo że to jest jej pierwszy rok, to e, bardzo dobrze ta sadzonka wygląda. Generalnie wszystkie hortensje wyglądają dobrze, i ogrodowe, i bukietowe, te, które posadziłam, chyba za wyjątkiem otaksy. Otaksa jakoś tak się, nie wiem, e, nie, nie za dobrze wygląda, ale mam nadzieję, że na wiosnę odbije. A wracając jeszcze na sekundę do tego żywopłotu z bukszpanu, to zobaczcie, jakoś ja w ogóle o tym zapomniałam. Udało nam się w tym roku uniknąć tej ćmy bukszpanowej. W ogóle jej tutaj nie było. Także mam nadzieję, że w przyszłym roku równie nam się poszczęści. Nie było żadnego problemu. Żywopłot sobie żyje, nic się tu nie wylęgło specjalnego. Mamy go i na froncie, i z tyłu, przy piwniczce, i wszędzie jest okej. Zobaczcie, żywopłot z winobluszczu dalej daje show. On mnie tak szalenie cieszył na wiosnę, jak zaczął wypuszczać tą masę zieleni. Potem kwitł i był cały po prostu w pszczołach, on aż chodził. A w tej chwili rozpoczyna swój piękny spektakl jesienny, fantastycznie się przebarwia na czerwono, malowniczo wspinając się po tych naszych starych lipach i jesionach. Wygląda to bardzo dobrze, ale muszę Wam powiedzieć, że ta rabata frontowa okazała się zdecydowanie najtrudniejszą. Ja początkowo się cieszyłam, że na niej prawie w ogóle nie rosną chwasty, że mam tutaj mało roboty, ale okazało się, że ma to swoją przyczynę. E, bardzo ciężko jest tutaj coś na tej rabacie utrzymać. Po pierwsze e, są te wielkie drzewa stare, e, które podejrzewam, że korzeniami to aż prawie do naszego domu sięgają e, i faktycznie chyba wypijają wszystko do ostatniej kropli. No i jeszcze jest winobluszcz, który też jest bardzo mocno już rozrośnięty, zakorzeniony w wielu miejscach. E, I tutaj jest e, tragicznie sucho na tej rabacie. I tutaj utrzymać coś przy życiu to jest naprawdę non-stop walka z podlewaniem. Tu rośliny potrafią w ciągu jednej doby wyschnąć. I no, jak widzicie, efekt wow na tej rabacie nie został osiągnięty, bo tak naprawdę najlepiej poradziła sobie ta taka zwykła rudbekia, która faktycznie ładnie rośnie, z takich maleńkich sadzonek jest wsadzona i już się rozrosła i zakwitła. Natomiast wszystkie te takie odmianowe jeżówki i rudbekie, gdzie to są rośliny teoretycznie przecież odporne na suszę, to jak widzicie nie za bardzo sobie radzą, nie wyglądają dobrze. Tak samo tutaj mam borówkę, jagodę goi, to też jest, będę musiała je gdzieś przesadzić na przyszły sezon. No i ogólnie ciężko tutaj kwiatom i roślinom. Tam jeszcze kawałeczek dalej posadziłam hortensje, żyją jeszcze, ale słuchajcie, musiałam je naprawdę podlewać, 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 podlewać. Tu, tutaj jest niesamowita walka o to, żeby coś tu żyło, także ta rabata jest trudna. Będę miała teraz zimę, będę musiała dobrze pomyśleć, co tutaj mogłabym zrobić. Jak macie jakieś pomysły, to mi też oczywiście napiszcie w komentarzu. Myślałam o tym, żeby może były to hortensje, ale posadzić takich dosłownie, nie wiem, pięć sześć bardziej rozrośniętych. No i wtedy jest łatwiej podlać pięć roślin niż pięćdziesiąt, tak, małych na całej długości. A tutaj jest naprawdę, ta rabata jest bardzo, bardzo długa, bo ona się ciągnie przez całą naszą działkę, która jest właśnie zorientowana w ten sposób, że jest szersza od frontu. Także no tu jest, tu jest ciężko. Słuchajcie, jesteśmy w rogu działki i tutaj moją prawdziwą zmorą są akacje i głogi. Te rośliny, te drzewa są po prostu straszne. One mają mnóstwo podziemnych, po prostu idą sobie pod ziemią i co chwila wypuszczają nowe odrosty. I to jest taka wiat- walka z wiatrakami. Ja je przytnę, a one od razu odrastają. Nawet jak się wytnie takie, taki, taki o jakiś młody odrościk drzewa, to za chwilę w miejscu po ścięciu wyrastają nowe pędy. A jak nawet nie ma pnia pozostałości, no to po prostu gdzieś metr, dwa, trzy, pięć od głównego drzewa od razu wychodzą z ziemi przyrosty. Także trzeba z nimi cały czas walczyć. Ja ogólnie bardzo lubię ciąć i przycinać i mam tutaj nową, świetną zabawkę, już ją przetestowałam, jest naprawdę fantastyczna, która, słuchajcie, tnie sama, nie trzeba sobie e, nic. Patrzcie, widzieliście? Sekunda roboty. Nie trzeba wcale siły w to wkładać, jak jednak ja jestem babą. Szymonowi to trochę lepiej szło, ale ja tu z ręcznym sekatorem się namęczyłam e, naprawdę sporo. E, Miałam odciski na rękach, jeszcze te wszystkie głogi i akacje są kłujące, a tutaj naprawdę jest sekunda i wszystko tnie się samo i z całkiem grubymi gałęziami sobie radzi, więc ja je troszkę po prostu E, poprzycinam. Dobrze, tego poprzycinałam, żeby był trochę mniejszy, taki bardziej w formie, no może dużego krzaka, małego drzewka. A tam jest jeszcze jeden pod murem i jego wytnę całkowicie. Zobaczcie, to on tutaj nie ma trochę racji bytu, e, dlatego że e, tutaj jest wielka cała grupa właściwie e, akacji, a tutaj mamy jesion, więc za moment on i tak jest całkowicie ten głóg zasłonięty z jednej strony przez jesion, z drugiej przez akację i za chwilę zacznie w nie wrastać. Wszyscy się pochorują i tyle z tego będzie, więc ja go wytnę po prostu całego pęd po pędzie. No i już, był głóg, nie ma głogu, przynajmniej na jakiś czas, bo on na sto procent odrośnie, ale teraz to już ja się go tak nie boję, bo naprawdę to jest chwilka, moment, zajęło mi to jakąś minutę, żeby to przyciąć, e, więc niech sobie odrasta, będę co jakiś czas chodzić e, i go uparcie e, przycinać. Słuchajcie, tutaj e, ja wiem, że nikt nie lubi wycinania drzew, ale tutaj naprawdę jest na naszej działce ponad trzysta drzew, grubo ponad trzysta. No i problem jest też taki właśnie, że te drzewa się bardzo namiętnie rozmnażają, że to nie wygląda wcale tak, że jest sobie duże, piękne drzewo i koniec, tylko od tego drzewa od razu idą odrosty, zwłaszcza właśnie od akacji i od głogów. To, co się mówi o robini, że jest taka inwazyjna, to jest prawda. Ona po prostu co sekundę rośnie jak szalona i co sekundę wyrosta, wypuszcza nowe odrosty, więc my tutaj te młode odrosty obcinamy, usuwamy, dlatego że no już tutaj mamy aż za dużo drzew. I to też nie jest dobrze, kiedy wszystko jest zacienione, a jeszcze drzewa zaczynają w siebie koronami wrastać, zabierają sobie słońce, zaczynają chorować, także tutaj my czasami musimy bez litości. Teraz jesteśmy na froncie domu. Tutaj, słuchajcie, rosła tuja, którą wycięliśmy, bo była zdecydowanie za blisko tutaj posadzona kolejnej. <laughs> I one po prostu się wzajemnie wrastały w siebie i ocieniały. I o ile jeszcze ta tuja z przodu wyglądała jak cię mogę, to z tyłu była kompletnie łysa. No i też zobaczcie, no widać, gdzie ona rosła, gdzie ona zasłaniała. Ta druga też jest wyłysiała, tam gdzie się stykały. Może docelowo ją potem też usunę albo zrobię z niej, nie no, na bonsajka to chyba, nie wiem, już chyba za późno. Ale na razie po prostu chociaż e, poprzycinam te najbardziej uschnięte gałęzie, żeby troszeczkę e, odsłonić, też dać światło dla dalszej części rabaty. No i też, żeby te suchcielce tak nie straszyły. Powiem Wam, że mi się to szalenie podoba. E, ja generalnie uwielbiam przycinać, to jest dla mnie jak taka troszkę zabawka e, pod choinkę.
A wcześniej co mnie trochę hamowało, no to to, że jednak trzeba było się z tym naszarpać, tak? Jak człowiek jest babą, nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo siły, ale teraz, ale teraz z tym narzędziem to jest po prostu tak, jakby się robiło manikir. <laughs> Po prostu zupełnie po kobiecemu można wyjść sobie w szpileczkach, bez rękawiczek, wciska się guzik i wszystko się samo przycina. Coś wspaniałego. Tu już myślałam, że sobie nie poradzi, ale poradził sobie bez żadnego problemu. Popatrzcie, jaka wielka gałąź jednym przyciśnięciem guziczka. No i tak wygląda po liftingu. Ja się chyba jeszcze za nią wezmę i ją troszkę też poprzycinam na długości gałęzi, ale co już się stało, to e, zrobiło się tutaj e, widno, widać tą rabatę, co tam jest dalej, nie jest zasłonięta, także się odsłoniła dla oczu. No i myślę, że tam też dużo więcej słońca wpadnie. Ja mam tam borówki wysadzone między, między tymi wszystkimi iglakami. No i teraz będzie tutaj więcej słońca dochodziło. Tutaj jest południe, a tutaj jest zachód, więc fajnie tam się to wszystko doświetli. Myślę sobie, że jeszcze teraz takim szybkim ruchem e, zrobię tutaj, tylko muszę włączyć. Trzy sekundy się włącza, a potem on się sam wyłącza, żeby też oszczędzać pracę akumulatora. E, I zobaczcie, zrobię teraz e, tak, żeby się wygodniej chodziło, nawet tą jeszcze troszkę. E, ja bardzo nie lubię, jak chodzę po ogrodzie i się zaczepiam o wszystko, a już nie daj Boże, najgorzej <laughs> jest z wężem. Powiem Wam, że w ogóle u mnie podlewanie to jest masakra, bo e, nie da się... Mam bardzo fajny wąż i długi, e, ale nie da się nim łatwo sobie podlewać, bo trzeba cały czas się cofać i obchodzić drzewa z różnych stron. Nie da się po prostu tak, wiecie, jechać po kolei, więc jak jeszcze chodzę z tym wężem i te gałęzie mi się wbijają w oczy, to dostaję szału. Teraz chociaż trochę będzie tutaj można łatwiej przejść. Ostatnio, słuchajcie, zaczęliśmy się tutaj troszkę, no bo musimy też sobie przemyśleć, jak będziemy magazynować liście w tym roku. I zaczęliśmy troszkę się przekopywać przez ten kompostownik, żeby zobaczyć, jak tam jest pod spodem. I powiem Wam, że już tutaj na dole całkiem to zaczyna przypominać wyglądem ziemię, czyli gotowy kompost. O, popatrzcie, już tak prawie, prawie. Więc myślę, że plan jest taki, że za, jak już wszystko zejdzie z warzywnika, warzywniki zostaną puste.
To przerzucimy wierzchnią warstwę na drugą stronę, a tą dolną warstwą właśnie wyłożymy grządki wzniesione i cały warzywnik. No i w ten sposób ziemia zostanie tak jeszcze na ciepło zamknięta na jesień i na zimę, pięknie nawieziona, będzie się przygotowywać do sezonu wiosennego. To, co jeszcze się tak całkowicie nie rozłożyło, to się rozłoży na grządce do wiosny, a my będziemy mieć miejsce na nowe stosy liści. No dobrze, kochani, tyle na dziś. Ja będę przycinać jeszcze dalej, przycinać, wyrównywać i potem te wszystkie liście, te wszystkie gałęzie trzeba będzie jeszcze pozbierać. To szkoda, że, że jeszcze nie ma takiego urządzenia, które potem to, to wszystko zbiera, ale nie narzekam, bo i tak jest rębak, który to potem tnie na kawałki, więc jest okej. No i dla nas na pewno za chwilę już, już się zaczęła, a będzie praca ogromna z liśćmi. W tamtym roku, ponieważ się sprowadziliśmy dopiero w listopadzie i wiadomo, że przez pierwszy miesiąc było rozpakowywanie i urządzanie się, to tak naprawdę potem walczyliśmy z tymi liśćmi aż do lutego. Mam nadzieję, że w tym roku trochę nam pójdzie szybciej, bo też jesteśmy już uzbrojeni w lepszy sprzęt i wcześniej zaczynamy, ale no szykujemy się tutaj mocno, bo no trzysta drzew, wprawdzie no, duża część z nich to są iglaki, ale liściastych też jest sporo, są dęby, jesiony, lipy, klony, także naprawdę jest tego tutaj dużo, akacje, orzechy, głogi, <laughs> głogi to już prawie zrzuciły. E, także sporo roboty na pewno będzie. Dajcie znaka w komentarzach, co wy teraz robicie we wrześniu w ogrodzie. Ja jeszcze desperackim rzutem na taśmę posadziłam sałatę, posiałam sałatę. Zobaczymy, może jeszcze jak będą ciepłe miesiące, to coś się uda zebrać, a jak nie, no to trudno. No co, życzmy sobie, żeby ta pogoda się w miarę jeszcze utrzymała. U nas teraz sporo pada, więc na pewno za jakieś dwa dni skoczymy do lasu zobaczyć, czy już tam wyrosły jakieś piękne grzybki do świątecznego bigosu. A tymczasem żegnam się z wami, do zobaczyska, pa!